Wciąż nie chodź tu i nie chodź tam, krępujesz mnie, czy to ma sens? Gdzieś była z kim, czy ja go znam? A jeśli nie znasz, co w tym jest? Miast śledzić mnie, zastanów się. Co ci to da, gdy ja zdradzić chcę? Bo jeśli chcę, to zrobię tak, że będąc przy tym nie wiesz jak. Na przykład siedzę z tobą w kinie czy w teatrze, film oglądam lub na sztukę patrzę. Ty mi ściskasz rękę, z boku obserwujesz mnie, wtedy właśnie zdradzam cię. Siedzę tak z uśmiechem swym niewinnym, ale sercem jestem przy kimś innym. Przy tym tam na scenie widzę siebie z nim en deux, jemu właśnie słodki uśmiech ślę. I nawet gdy ci usta daję, gdy przymykam oczy swe, to właśnie wtedy mi się zdaje, że to on całuje mnie. Siedzę z tobą w loży przytulona, szepcząc cudny, słodki, podniecona. Twarz ci szczęściem pała, słodki powiedziała mi, nie to tamten, to nie ty. Gdy ze mną chcesz w harmonii żyć, to zaufanie musisz mieć. Gdy ja coś chcę, tak musi być. Nie wolno ci inaczej chcieć. Ja dopnę swego, chcesz czy nie? Więc po cóż sam masz ośmieszać się? Chcę tańczyć z kimś, ty mówisz nie. Zatańczysz ze mną, jak pan chce. A jednak, kiedy z tobą tańczę przytulona, kiedy mnie oplotą twe ramiona, kiedy jestem blisko, kiedy przyciskasz mnie, wtedy właśnie zdradzam cię. Tobie nawet na myśl to nie wpada, jak mi sytuacja odpowiada. Nie jesteśmy sami, za twymi plecami z kimś wzrokiem zgadałam się.
Wciąż mnie zazdrością prześladujesz, bezcelowo śledzisz mnie. O, kobiety nikt nie upilnuje, kiedy ona zdradzić chce. O, kiedy z tobą tańczę przytulona, kiedy mnie oplotą twe ramiona. Szepczesz coś do ucha, myślisz, że słucham cię, o, ja już umówiłam się.